Dzień dobry. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o podstawach medytacji. Pytacie o to w swoich komentarzach pod filmami. Pomyślałam sobie, że to jest dobry moment, aby zająć się tym tematem i powolutku w kolejnych odcinkach trochę na ten temat poopowiadać. I na początek zaczniemy od podstaw, od tego, co jest niezmiernie ważne, a co zaniedbane sprawia wiele problemów i co prowadzi do tego, że nasza praktyka nie posuwa się naprzód albo przysparza nam wielu problemów, co powoduje, że popełniamy błędy albo utrwalamy te błędy. I potem możemy być zdziwieni, że medytacja czy praktyki uważności w ogóle nie przynoszą pożądanych i zamierzonych efektów. Warto poświęcić uwagę właśnie na te drobiazgi, na te banały, na te detale, które to podobnie jest z komarem, z brzęczeniem komara. Niby mała istota i niewielka, ale spróbujmy zasnąć, kiedy brzęczy nam nad uchem. I tak właśnie jest z tymi drobiazgami technicznymi, które w praktyce medytacji okazują się potem bardzo problematyczne, jeśli źle siedzimy, jeśli źle oddychamy, jeśli nasze ciało jest ustawione w niewłaściwej pozycji, to po jakimś czasie będziemy to czuli, będzie nas to rozpraszać, będzie nam to przeszkadzać, a ostatecznie zniechęci nas do tego, żeby w ogóle podjąć wysiłek praktykowania czy podążania duchową ścieżką. Dlatego zawsze zaczynam wszystkie swoje warsztaty i sesje indywidualne od tego, by nauczyć ludzi podstaw, najprostszych rzeczy, dzięki którym będą mogli budować potem swoją praktykę o te ścieżki, o te techniki, które wybiorą, ale ta baza jest taka sama dla każdego rodzaju praktyki, bez względu na to, jaką ostatecznie wybierzecie, i na pewno będzie bardzo pomocna. Będzie czymś takim aspektem wspierającym nas w praktyce, nie będzie powodować rozproszenia, zmęczenia czy zniechęcenia. Najważniejsza oczywiście jest pozycja ciała. To jest rodzaj fundamentu, takiego, na jakim budujemy stabilny budynek. Tak samo my poprzez ustawienie odpowiednio ciała podczas praktyki budujemy nie tylko fizyczną stabilność, ale również psychiczną, również mentalną. Więc jest to bardzo ważne i warto poświęcić temu parę minut uwagi i poćwiczyć to, aby ostatecznie było bezwysiłkowe. Na początku może sprawiać problemy. Nasze ciało nie jest przyzwyczajone do siedzenia w takiej wyprostowanej pozycji. Raczej lubimy się zgarbić, oprzeć, gdzieś przechylić. W medytacji tego unikamy. I nawet jeżeli poczujecie, że na początku ta pozycja może nie jest idealnie wygodna, to zobaczycie, że po jakimś czasie, po tak naprawdę 2-3 dniach, Będziecie umieli odszukać wygodę w tym i pewien komfort w tej pozycji. I na pewno zauważycie różnicę, ponieważ odpowiednio ustawione ciało będzie korzystnie wpływało na pracę z umysłem chociażby. Jakie są zasady, o których warto pamiętać? Przede wszystkim, jak siedzieć? No, pytanie banalne, teoretycznie. Wszyscy widzieliśmy obrazki, czy zdjęcia, czy filmy z ludźmi medytującymi. Przeważnie siedzą w kwiecie lotosu, wyprostowani, pogrążeni w skupieniu. Ja nie zachęcam Was do tego, żeby od razu siadać w kwiecie lotosu, czyli zakładać obie stopy na uda. To jest wyższa szkoła jazdy, do tego trzeba się przygotować, mieć rozciągnięte odpowiednio biodra. Broń Boże, nie wykonywać tego ruchu z poziomu kolan, bo można sobie je uszkodzić. Ale lotos nie jest nam potrzebny do tego, żeby dobrze medytować. Możemy medytować na krześle, po prostu na zwyczajnym taborecie. Nawet nie musi mieć oparcia, nawet nie powinien mieć oparcia. Ważne, aby nasze stopy dotykały podłogi, aby nogi były ustawione pod kątem prostym, czyli wszystkie stawy, zarówno staw skokowy, jak i kolana i biodra są w stosunku do siebie pod kątem prostym, plecy wyprostowane, nigdzie się nie opieramy, a ręce oparte, dłonie właściwie oparte na udach. I tyle. Tyle nam wystarczy do tego, żeby medytować. Możemy wykorzystać do tego poduszkę do medytacji. Można je kupić w różnych sklepach, chociażby ze sprzętem do jogi, więc jeśli będziecie mieli ochotę skorzystać z tego narzędzia, z tego przyrządu pomocniczego, to oczywiście zachęcam, żeby sobie taką poduszkę kupić. One są odpowiednio stabilne, wypełnione są łuską gryki, dzięki temu są odpowiednio miękkie, ale się w nich nie zapadamy, utrzymują stabilność ciała. Co więcej, można sobie te poduszki dostosować pod względem miękkości, twardości, wysokości, dosypując lub usypując tej łuski gryki. Dlatego mówię o tych poduszkach, ponieważ często bywa, że osoby, które zaczynają medytację, korzystają ze zwykłych poduszek, takich kanapowych na przykład, ale one się nie nadają do tego, ponieważ są albo zbyt miękkie, albo zbyt niestabilne i zamiast pomagać nam w utrzymaniu spionizowanej postawy, to my gdzieś tam walczymy z grawitacją i się kolebiemy na wszystkie strony, bo te poduszki po prostu nie służą do tego. One służą chociażby do tego, aby się na nich oprzeć czy położyć, jeśli mamy taką ochotę. Mogą się nadać na przykład do technik relaksacyjnych, które będziemy wykonywać na leżąco. Wtedy taką poduszkę możemy sobie podłożyć pod głowę. Natomiast do medytacji poduszki są zdecydowanie inaczej skonstruowane i zachęcam do tego, aby sobie Taką poduszkę sprawić. One nie są drogie, bo kosztują kilkadziesiąt złotych, więc nie trzeba się rujnować na jakiś bardzo drogi zakup. Po prostu wystarczy zwykła poducha do medytacji z łuską gryki i dobrze, jeśli ma wymienny pokrowiec, bo można go po prostu wyprać. Także też dbajcie o to, żeby nie przepłacać niepotrzebnie, bo nie w tym rzecz, na jakiej poduszce medytujemy, za ile, ile ona kosztowała i kto ją wyprodukował. Ważne, aby to robić uczciwie i konsekwentnie. Jeśli wybierzemy poduszkę do medytacji, będziemy chcieli medytować na podłodze, no to warto wybrać sobie taki siad, który będzie dla nas najbardziej komfortowy, najbardziej naturalny dla nas. Może to być siad po turecku, czyli siad skrzyżny, który znamy ze szkoły wszyscy. Może to być siad klęczny, wtedy poduszkę ustawiamy między stopami. Dbamy też o to, aby pod kolanami znalazło się coś miękkiego, jakaś mata, gruby koc, dywan, cokolwiek, co zabezpieczy nasze nogi przed uciskiem o twardą podłogę, bo po kilkunastu, kilkudziesięciu minutach, jeśli nie zadbamy o tę wygodę i bezpieczeństwo, siedzenie na gołej podłodze, mówiąc kolokwialnie, może być bolesne i niezdrowe i nieprzyjemne dla naszych nóg. Także dbajmy też o to, aby było nam wygodnie. Naczelna zasada, bez względu na to, czy będziemy siedzieć na krześle, czy będziemy siedzieć na poduszce w siadzie klęcznym, czy w siadzie skrzyżnym, jest taka, aby nasze plecy były proste. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ jeśli zaczniemy się garbić do przodu albo wyginać do tyłu, to niepotrzebnie napinamy mięśnie. Napinamy mięśnie pleców, ściskamy przeponę, napinamy mięśnie brzucha, zamykamy klatkę piersiową, a te wszystkie rzeczy są niesprzyjające, bo my będziemy potrzebować do odpowiedniej praktyki otwartej klatki piersiowej, rozluźnionego brzucha i właśnie prostych pleców. Pamiętajcie też, że za stabilną pozycją, im bardziej jest stabilna fizyczna pozycja, im bardziej jest stabilne nasze ciało, tym bardziej stabilizuje się nasz umysł. To jest ze sobą powiązane, więc jeśli chcemy uzyskać spokój umysłu, jeśli chcemy uzyskać wewnętrzny spokój, wewnętrzną harmonię, również ciało musi być i zharmonizowane, i odpowiednio rozluźnione, bo cała sztuka będzie teraz polegać na tym, aby w tej pozycji, która dla wielu z nas może nie jest zbyt naturalna, bo rzadko tak siedzimy, aby znaleźć w niej wygodę i aby znaleźć w niej rozluźnienie. To znaczy nasz brzuch nie będzie napięty, nasza klatka piersiowa nie będzie napięta, nawet nasze plecy nie są napięte. One są tylko aktywne. My wyciągamy czubkiem głowy Plecy, prostujemy plecy i wyciągamy czubek głowy w kierunku nieba, w kierunku sufitu, ale plecy, mięśnie na plecach tak naprawdę pozostają luźne. Aktywne są tylko te mięśnie, głębokie, strukturalne mięśnie, które utrzymują naszą sylwetkę w pionie. Cała reszta jest luźna. I cała trudność właśnie polega na tym, aby odnaleźć w ciele tę równowagę pomiędzy aktywnością i rozluźnieniem. Dlatego warto to ćwiczyć, bo nie wszyscy mamy kontakt z ciałem na tyle dobry, że potrafimy wyczuć, czy nasze mięśnie są luźne, czy nie. Więc tutaj nie ma innej rady, jak tylko praktyka, praktyka i jeszcze raz praktyka i rozpoznawanie tych stanów napięcia i rozluźnienia. Ale jeśli już to opanujemy, to będziemy w stanie wyczuć dość szybko, czy gdzieś jakieś niepożądane napięcia się pojawiły. Jeśli nie, to znaczy, że pozycja ustawiona jest dobrze. Napięć nie powinno być w biodrach, nie powinno być ich w kolanach, nie powinno być ich w barkach. Barki idą w dół, czubek głowy do góry, nogi stabilnie osadzone w podłożu. Nawet jeżeli siedzimy na krześle, to stopy dociskają, nie mocno, ale całą swoją powierzchnią dociskają podłogi, dlatego najlepiej, jeśli robimy to bez butów, a już na pewno bez butów na obcasie, bo chodzi o to, żeby całe stopy dotykały podłoża, abyśmy mieli takie poczucie ukorzenienia się w podłożu, takiego osadzenia stabilnego, głębokiego w tym żywiole ziemi, z którym mamy właśnie kontakt poprzez dolną część ciała. Brzuch jest rozluźniony, klatka piersiowa delikatnie otwarta. I teraz najwięcej osób ma problem w pozycji siedzącej z dolnymi plecami, czyli mówiąc inaczej z krzyżami. Bardzo wielu z nas ma problem z pogłębioną lordozą i z tym odcinkiem dolnym kręgosłupa, który jest zbyt wygięty. To wygięcie kręgosłupa powoduje napięcie mięśni i to powoduje potem nie dość, że uczucie dyskomfortu, ból, to również różnego rodzaju stany zapalne, więc warto dbać o to, aby plecy nie były wygięte zbyt mocno do przodu, czyli my musimy uważać, aby nasze dolne żebra nie wypychały się do przodu, ale delikatnie możemy nawet sobie skorygować ciało, czyli delikatnie dolne żebra przesunąć do tyłu i sprawdzić, czy miednica jest ustawiona odpowiednio, czyli kość ogonową leciutko przesuwamy do przodu. Dzięki temu zabezpieczamy dolne plecy. One nie są przeprostowane, ale one również nie są zbyt mocno wygięte. Dokładnie ustawione są tak, jak powinny być ustawione. Ręce opieramy na udach. Możemy odwrócić dłonie wewnętrzną stroną do nieba, możemy po prostu oprzeć je tak luźno na kolanach bądź na udach, jak Wam będzie wygodnie. Ręce są luźno ustawione, ułożone wzdłuż ciała. Twarz rozluźniona, zęby niezaciśnięte, język nie ściśnięty, tylko luźno spoczywający w jamie ustnej, oczy również albo leciutko otwarte, tak jakbyście patrzyli przed siebie pod kątem mniej więcej 45 stopni i ogarniają całą przestrzeń wokół nas, albo są zamknięte, ale również dbamy o to, aby ich nie zaciskać. I to jest właściwie to, co będzie nam potrzebne, aby utrzymać uważność, utrzymać koncentrację, utrzymać świadomość przez 10, 15, 20 minut i dzięki temu nic w ciele nie będzie nas rozpraszało. Takie proste rzeczy wydawałoby się, o których wszyscy wiemy, a jednak mogą, jeśli zaniedbamy je czy pominiemy zupełnie, mogą okazać się rujnujące dla naszej praktyki. Warto zatem to poćwiczyć. To właściwie na razie tyle. Nie chcę zarzucać Was szczegółami, bo tego jest sporo. Będę jeszcze do tych rzeczy wracać w kolejnych filmikach. Zapraszam do praktyki, zapraszam do wyćwiczenia i oswojenia się z tymi detalami, z tymi szczegółami, aby potem były pomocne. Do zobaczenia i dziękuję.